dwudziestego pierwszego września to Dzień Krajowej Administracji Skarbowej. To dla nas wszystkich bardzo ważne wydarzenie. Krajowa Administracja Skarbowa każdego dnia dba o stabilne i efektywne finanse publiczne. Jesteśmy nowoczesną i profesjonalną administracją wspierającą podatników. Chronimy granice celne Unii Europejskiej i walczymy z przestępczością podatkową. Tworzymy jedną z największych administracji w Polsce, o wielkim znaczeniu dla obywateli. Siłą Krajowej Administracji Skarbowej są pracownicy i funkcjonariusze wszystkich szczebli. Otwarci na przyszłość, oddani idei dążenia do realizacji wspólnego celu i gotowi, by stale podnosić swoje kompetencje. Bardzo dziękuję za Państwa zaangażowanie, odpowiedzialność i rzetelność w wykonywaniu obowiązków. Życzę Państwu sukcesów i satysfakcji w życiu zawodowym i prywatnym. Niech każdego dnia towarzyszy Państwu poczucie dumy z bycia częścią Krajowej Administracji Skarbowej.